Cześć, witajcie, Przemek Słomski z tej strony. Tam przed nami, na samym końcu jest Burning Man, a ja jestem na Burning Man Festival 2022. Chciałem wam pokazać kilka rzeczy, opowiedzieć parę ciekawostek na temat tego festiwalu, pokazać, jak to wygląda w dzień, a jak wygląda w nocy. Także trzymajcie się, zabieram was na przejażdżkę. Słuchajcie, moi drodzy, słuchajcie, zrobimy tak. Taki deal proponuję. Bardzo szybko wam opowiem, o co tutaj chodzi, w takim dużym skrócie, w pigułce, a potem już zmontuję te rzeczy, które tutaj nakręciłem, które mi się wydały ciekawe, jak na przykład ten pojazd. Hej! No więc, pierwsza rzecz, o której trzeba powiedzieć, jest taka, że tutaj nie funkcjonują pieniądze na tej całej imprezie. Nazywa się to Gift Economy. Można tylko coś tutaj dostać albo się z kimś na coś wymienić. Jedną rzecz, którą można kupić, jedną jedyną rzecz, to jest lód. Natomiast całą resztę ze sobą trzeba przytargać. I od razu mogę wam powiedzieć, co ja tutaj jem. Otóż jem sobie żarcie wojskowe, MRE. O, elegancko. Zobaczycie potem, jak to wygląda w nocy, jak jest podświetlone. No cała ta Gift Economy to jest taka straszna hipokryzja i ściema, ponieważ w tym roku bilet na imprezę kosztuje 1500 dolarów, plus jeszcze parę stówek za wjazd samochodem, także to nie jest tania impreza. I w zasadzie jedyne, co w tej cenie się dostaje, to jest no, miejsce na pustyni i dostęp do toalet. Poza tym nic. Nawet ci ludzie, którzy tutaj pracują, to są wolontariusze i oni za to nie biorą pieniędzy. Także o, to jest fajna, fajna miejscówka. Bardzo tutaj się sympatycznie jedzie. Także moim zdaniem jest to hipokryzja, no ale co ja tam wiem. Co dalej? To jest, taką bardziej istotną informacją jest to, że na Burning Man zasadą jest to, że należy partycypować w całej tej imprezie. W sensie takim, że na normalnym koncercie to jest scena, na której coś tam ktoś sobie do mikrofonu wyśpiewuje i wokół tej sceny ileś tam setek tysięcy czy dziesiątek tysięcy ludzi się zbiera i słucha i klaszcze.
No, w efekcie tego, co słyszy. A tutaj jest zasadą to, że należy samemu wziąć udział, należy coś przywieźć, stworzyć jakiś obóz, coś od siebie ludziom dać. I powiem wam szczerze, że jak tutaj przyjechałem pierwszy raz, to przestałem chcieć chodzić na koncerty takie, powiedziałbym, normalne. No bo to jest fajniej. Nie ma tłoku, jest dużo ciekawiej. Przyjeżdża tutaj, o jaka fajna instalacja. Można powiedzieć, że przyjeżdżają tutaj najbardziej kreatywni ludzie z całych Stanów. I to jest fajne, wziąć w czymś takim udział. Niełatwo się tu dostać. Te bilety, mimo tego, że są absurdalnie drogie, to rozchodzą się w czasie liczonym w minutach. A ta statua, która jest przed nami, to jest właśnie to i to jest Burning Man, od którego się cała ta impreza zaczęła. Zdaje się w 1986 roku jacyś kolesie po prostu spalili kukłę gdzieś w San Francisco na plaży. No i jakoś to podłapało się. I to, że ten model, który tutaj jest, to, że to jest gift economy, to, że można tutaj pokazać to, jak się jest kreatywnym, że można się wykazać, że niełatwo tutaj dostać się, że to jest impreza elitarna w pewnym sensie, powoduje to, że się samo napędza. Po prostu ludzie się tu pchają drzwiami i oknami. Teraz były 2 lata przerwy związane no, z tymi wydarzeniami, które są na świecie, więc w zeszłym roku tu podobno była jakaś nielegalna impreza, nieoficjalna, a w tym roku już jest na całego. No, także tutaj się będzie dziać ta impreza. Tego wam nie pokażę, bo muszę z tej imprezy wyjechać przed samym zakończeniem, przed spaleniem tej kukły, bo wzywają obowiązki. Także tyle. Powszechny przesąd jest taki, że na Burning Man jest dużo przygodnego seksu i jak rozmawiam tutaj z ludźmi, to muszę wam powiedzieć, że to jest przesąd. Owszem, są ludzie wyzywająco ubrani, ale nic za tym nie stoi. Równie dobrze można by mówić, że na zwykłej dyskotece wiejskiej jest dużo przygodnego seksu. Może jest, może nie, ja nie sądzę. A druga sprawa jest taka, że jest też taki przesąd, że tutaj bardzo dużo jest narkotyków, ludzie się częstują tymi narkotykami. I też muszę powiedzieć, że nie zauważyłem ani nikogo pijanego, ani naćpanego. I w sytuacji, jaka teraz jest w Stanach, że jest epidemia zatruć fentanylem, to myślę sobie, że nikt o W instynkcie samozachowawczym nie będzie tutaj brał od przygodnych ludzi jakichkolwiek narkotyków. Pokażę wam, jak mieszkam. Taki oto samochodzik z wypożyczalni. Jedzenie w postaci MRE. Dużo wody. Wody wypijam tutaj jakieś 4 litry dziennie. Plus do tego trzeba się w czymś umyć. Spłukać ten kurz. Najlepsze na świecie donaty z Krispy Kreme. Nie ma lepszych na świecie. No i co? Dalej krzesełko. I po prostu namiocik. O, taki namiot. Śpiworek. I tyle. I tyle można żyć te parę dni.